Witajcie kochani, dzień dobry, witam, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzisiaj naprawdę zaledwie kilka minut. Chciałem zrobić nauczanie dłuższe i jeżeli będzie jakiś odzew pozytywny, to może biblijnie to zrobię. Ale teraz w kilku słowach. A więc kwestia chrztu dzisiaj. Czy potrzebny jest chrzest wodny? Bo tą kwestię ostatnio jak gdyby została podniesiona. Odniosłem się w poście, czy pod postem do tej kwestii. A więc czy wymagany jest chrzest wodny? By sobie na to odpowiedzieć, trzeba zadać sobie pytanie, czy chrzest wodny jest potrzebny według Biblii do zbawienia. Oczywiście, że nie. Chrzest wodny w żaden sposób nie jest potrzebny do zbawienia. Co więc jest potrzebne jedynie do tego, byśmy mogli uzyskać zbawienie? Oczywiście, jak bardzo dobrze wiemy, tego naucza Biblia, że jedynie jesteśmy zbawieni przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Tutaj znowu powstaje przykład tego wywyższonego węża na pustyni, miedzianego węża, na którego Izraelici pokąsani przez węże jadowite, by nie umrzeć, dostali polecenie, by spojrzeć z wiarą na tego węża. On obrazował Jezusa, sam Jezus się odniósł jako ten wąż właśnie do siebie samego, że on obrazuje Jezusa Chrystusa. Każdy, kto spojrzał z wiarą na węża, zostawał uzdrowiony, nie przez jakiś uczynek, obrzęd czy sakrament. Po prostu jesteś w sytuacji śmierci, każdy z nas. To już jest kara śmierci, wyrok śmierci na każdym potomku Adama. I teraz jedynie uwierzenie, czy spojrzenie w symbolice na Jezusa Chrystusa jako Zbawcę i wiarę w Niego jako Syna Bożego, wiarę w to, że umarł za nasze grzechy i wiarę w to, że zmartwychwstał, to zapewnia nam zbawienie. Jednakże, czy to oznacza, że chrzest wodny nie jest potrzebny? Nie jest to prawdą. Chrzest wodny jest potrzebny. Chrzest wodny jest nauką biblijną. Chrzest wodny był zarówno dla Izraelitów i nie jest prawdą, że tylko Izrael miał korzystać z chrztu wodnego, bo mamy przykład Korneliusza, który został ochrzczony, jak i jego cały dom, jako pierwszy z pogan ochrzczony wodą. Mamy przykład apostoła Pawła, który mówi, że nie ochrzcił wielu, bo się zaczęli chełpić, że są Pawłowi, inni, że Apollosowi, zamiast, że Chrystusowi, tak? A więc Paweł wymienił kilka osób, które sam ochrzcił w wodzie z pogan. Są to na imiona greckie. A więc bardzo ważna rzecz i bardzo ważna, ale zarówno bardzo prosta zasada. Zbawienie nie jest w niczym innym jak w Jezusie Chrystusie.
Przez naszą wiarę. A więc nie chrzest, nie 7 katolickich sakramentów, nie wieczerza pańska, nie przynależność do jakiegokolwiek zboru religii chrześcijańskiej. Nic z tych rzeczy nie zapewnia ci zbawienia. Ale to nie znaczy, jeszcze raz powtarzam, że musimy odrzucić chrzest wodny. I podam bardzo teraz prosty, logiczny wniosek, poza tym, że tak jak powiedziałem, Biblia opisuje chrzest pogan, chrzest wodny, a że Chrystus chrzci Duchem Świętym, to już jest inna kwestia i jedyna prawda. Przez to odradzamy się w duchu. Mamy zaczątek czy pieczęć Ducha Świętego. Przez to jesteśmy zbawieni, oczywiście. Tylko powtarzam, chrzest wodny nie ma nic wspólnego z zbawieniem, ale jest to wyraźny wyznacznik biblijny, tak? No i teraz zadam Ci pytanie inne. Czy modlitwa zbawia? No oczywiście, że nie zbawia, a więc czy nie musisz się modlić? No absolutnie modlitwa nie zapewnia ci, albo ci nic nie doda, nie odejmie od zbawienia, ale czy to znaczy, że teraz nie masz się modlić? Biblia, czy czytanie Biblii, studiowanie Biblii zapewni ci zbawienie? Nie, oczywiście, nie zapewni ci zbawienie, bo powiedzieliśmy sobie wyraźnie, że zbawienie zapewnia tylko i wyłącznie wiara w Jezusa Chrystusa. Nie z uczynków żadnych, ani sakramentów, by ktoś się nie chełpił. Ale czy to znaczy, że nie masz czytać Biblii? No, jest to bardzo nielogiczne, tego Biblia cały czas sama zachęca. Jak mamy wierzyć, jak mamy wiedzieć o Jezusie, kim był, jak, dlaczego zginął, jeżeli nie znamy słów Pisma Świętego. Ale czy to nas zbawi? Nie. Zbawia nas tylko wiara w Jezusa Chrystusa. Czy głoszenie Jezusa Chrystusa zbawia? Czy jeżeli nie będziesz głosił Jezusa Chrystusa, to nie będziesz zbawiony? Nie. Nie jest to prawdą. Nie będziesz zbawiony za głoszenie czy niegłoszenie Jezusa Chrystusa. Ale jeszcze raz, czy mamy głosić Jezusa Chrystusa? Czy nie jest to wyraźny nakaz naszego Pana? Czy nie jest wyraźnie powiedziane, że za wszystko zostaniemy, czy staniemy przed Trybunałem Chrystusowym i tam będą osądzone nasze wszystkie postępki, nie na zasadzie potępienia, pójścia na potępienie, ale zostaniemy za to rozliczeni. Co się z nami stanie, w jakim stanie będziemy przebywać, może być bardzo niezaszczytne. Teraz tak samo, jeżeli chodzi o uczynki, tak? Mamy powiedziane i tak już wspomniałem, nie jesteśmy zbawieni dzięki naszym postępkom, naszym uczynkom, ale znowu tylko poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa. Ale czy to oznacza teraz, że ty nie musisz nic zrobić? A więc tak jak powiedziałem, z takich biblijnych zasad, a więc chrzest, modlitwa, czytanie Biblii, głoszenie Jezusa Chrystusa. Tylko druga strona, bo coś mi ucieka myśl cały czas. Co chciałem powiedzieć, czy to znaczy teraz, że skoro nie jesteś zbawiony przez uczynki, zarówno te, o które przed chwilą wymieniłem, ale również, że możesz żyć w grzechu teraz? No bo wyraźnie jest prawdą, że za grzech, za każdy grzech należy się śmierć, dlatego każdy z nas powinien umrzeć, ale za to umarł Jezus Chrystus. Dlatego za każdy grzech, który popełniłeś, umiera Chrystus, a więc przez to możemy myśleć teraz, że możemy trwać w grzechu, no bo za wszystkie te grzechy Jezus umarł. Za te wszystkie, czy wcześniejsze, późniejsze, bo jeżeli tak by było, że praktycznie liczą się nam te grzechy od nawrócenia, no to możemy grzeszyć, albo powiedzmy tak, a to jeszcze się nie nawracam teraz, bo będę grzeszył, a więc nawrócę się później. Ten sposób myślenia, tak? Bo ten, kto się nawraca, są zmazywane jego grzechy, jeżeli uwierzył w Jezusa Chrystusa. A więc poczekam sobie, żeby te wszystkie grzechy były zmazane. Więc Jezus umarł za wszystkie nasze grzechy, ale znowu, czy to znaczy, że możemy grzeszyć? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Paweł powiedział bardzo wyraźnie, nie cytuję tutaj wersetów, ale jeżeli będziecie chcieli, bo jestem teraz na zewnątrz, w lesie, bez Biblii, ale jeżeli chcecie, to wszystkie później podam. Jeżeli chcecie, ktoś napisze, to podam. Apostoł Paweł wyraźnie powiedział, że jeżeli ktokolwiek zasmakował łaski Bożej i zbawienia i tak dalej, a teraz rozmyślnie trwa w grzechu, to nie ma dla niego już przebaczenia grzechów, ale tylko jakieś srogie oczekiwanie kary i sądu i ognia. A więc to bardzo wyraźne, tak? No i teraz, skoro dostałeś tą pieczęć, ten zalążek, pieczęć, właśnie pieczęć to jest coś, co tak król dawał jako potwierdzenie czegoś, nie? Na przykład pisało tam, że taki a taki w przyszłości otrzyma, no nie wiem, jakąś tam kwotę złota albo jakiś zamek, cokolwiek. I król na potwierdzenie tego dawał swoją pieczęć. I chociaż ma się to wydarzyć powiedzmy za miesiąc, za rok, ta pieczęć jest po prostu takim glejtem, jak się to mówi, tak? A więc potwierdzeniem, że to się stanie. I taką samą pieczęcią jest w nas Duch Święty. Jednakże jeżeli ktoś grzeszy, świadomie trwa w grzechu, a więc powiedzmy w rozpuście, w cudzołóstwie, w alkoholizmie, w narkomanii, w pedofilii, obojętnie co, tak? Obojętnie co. Jeżeli ktoś świadomie w tym trwa, a twierdzi, że ma na sobie pieczęć Ducha Świętego, to się bardzo myli. Bardzo myli, bo bardzo wyraźnie sobie powiedzieliśmy to, że ten, który, tak jak Paweł powiedział, rozmyślnie grzeszy, na tym nie ma już przebaczenia grzechów. Po prostu.
Nie znaczy to, że nikt z nas już z pieczęcią Ducha Świętego nie zgrzeszy, bo jesteśmy tylko ciałem, ale świadome trwanie w grzechu, a jakiś grzech, który sobie uświadamiamy od razu i pokutujemy i nie powtarzamy i porzucamy i prosimy Boga o wybaczenie, to jest całkowicie inna kwestia, prawda? A więc tu jest taka sama zasada, a więc znowu zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie, ale to nie oznacza, że ty możesz grzeszyć, że ty możesz trwać w grzechu. Obojętnie teraz przecież nie muszę w ogóle żyć po chrześcijańsku, bo przecież nic się nie liczy, ani żaden uczynek, ani grzech, bo przecież za wszystko umarł Chrystus. Czy tak wygląda nasza droga Boża? Czy tak wygląda wyrysowana bardzo wyraźnie droga chrześcijańska? Naszym zbawieniem jest Jezus Chrystus, jak najbardziej w 100%, żaden nasz uczynek, żaden sakrament, absolutnie nic nie gra roli, ale w tym wyznaniu Jezusa Chrystusa jako Pana oddajemy się Chrystusowi na służbę do końca życia. I w tym dopiero jest pokrycie śmierci Jezusa Chrystusa, bo wtedy nie grzeszymy, bo wtedy działa w nas Duch Święty, wtedy się Mu poddajemy, a jeżeli się poddajemy Duchowi Świętemu, to On wydaje swoje owoce i wszelki uczynek zbożny, który robimy, jest z Ducha, a nie z nas. Tak? Ale ten Duch również, jeżeli się nim kierujemy i mieszka w nas, będzie nas chronił, czy pouczał przed grzechem, tak? Będzie nas pouczał, że nie ma prawa, nikt nie może żyć w grzechu, nazywając siebie dzieckiem Bożym, nazywając siebie naśladowcą Jezusa Chrystusa. Nie możesz, po prostu nie możesz, bo jeszcze raz, tak powiedział apostoł Paweł, osoba, która świadomie trwa w grzechu, dla tej nie ma już przebaczenia. <clears throat> A osoba, która zakosztowała łaski, jest tam bardzo wyraźnie tak powiedziane. Co do chrztu dzieci, oczywiście nie jest to tak samo potrzebne w ogóle. Do zbawienia chrzest nie jest potrzebny, a tym bardziej dzieciom, a więc jeżeli komuś, nie daj Boże, umarło dziecko i bez chrztu w Kościele katolickim, to nie obawiaj się, bo to nie chrzest jest zbawieniem, ale ty jesteś uświęceniem dla swoich dzieci. To przez ciebie twoje dziecko osiągnie zbawienie albo potępienie. Nie zależy to od dziecka, bo ono samo nie jest w stanie wykazać to, czy przyjmuje Chrystusa, czy uznaje Go jako zbawcę, bo jest niemowlęciem. Więc to od ciebie zależy, jaka będzie przyszłość twojego dziecka. To widzimy na przykład za czasów potopu. Ginęły tam również dzieci z racji na rodziców, którzy nie usłuchali, nie weszli do arki. A Noe przeżył z całą rodziną, tak? A więc cała rodzina była uświęcona przez Noego i posłuszna. I tak to wygląda. Najlepszym przykładem tego, by być pewny, czy cokolwiek nas zbawia, czy chrzest i tak dalej, oprócz Jezusa jest przykład łotra czy złoczyńcy na krzyżu. Jedyną kwestią było to, że uwierzył w Jezusa Chrystusa, poprosił Jezusa Chrystusa, by wspomniał o nim w swoim królestwie i Jezus powiedział mu, że będzie z nim w raju. Tak?
A więc złoczyńca nie zszedł, nie wziął chrztu wodnego, nie zszedł, nie przyjął chleba i wina, nie zrobił czegokolwiek innego. A więc bardzo wyraźnie widzimy, że do zbawienia jest potrzebna tylko i wyłącznie wiara w Jezusa Chrystusa. Co znowu nie wskazuje na to, że chrzest jest niepotrzebny wodny, że na przykład modlitwa jest niepotrzebna, tak jak powiedziałem, albo że możemy trwać w jakichś grzechach i żyć jak ten świat, bo te rzeczy bardzo wyraźnie reguluje Biblia i to bardzo wyraźnie reguluje Duch Święty. Bo jeżeli ktoś przyszedł do Jezusa Chrystusa, wypowiadając to, że On jest Jego Panem i że wierzy w Jego śmierć i zmartwychwstanie i to zbawienie, że to jest w Nim, ale robi to tylko wypowiadając jako magiczną formułkę, ala egipskie zaklęcie, by sobie ocalić skórę, to absolutnie nie jest to ta droga, bo to bardzo wyraźnie Biblia reguluje. A więc jeszcze raz podsumowując, bo króciutko chciałem powiedzieć. Chrzest wodny nie jest potrzebny do zbawienia, absolutnie, tylko wiara w Jezusa Chrystusa, ale to nie znaczy, że nie mamy chrzcić się w wodzie, bo taki mamy przykład. I wzór biblijny jest to oddanie się Jezusowi Chrystusowi, zanurzenie się w Jego śmierci symbolicznie i wstanie jako osoba bezgrzeszna, tak jak Jezus Chrystus. Nie jest to jednak potrzebne do zbawienia, tak jak mówię. Dzieci absolutnie nie mają być chrzczone w wodzie w żaden sposób, czy przez zanurzenie, pokropienie, tylko dorosła, świadoma osoba. Jeszcze raz, zbawienia nie ma w chrzcie, dlatego nikt nie musi się obawiać, jeżeli, nie daj Boże, umarło mu dziecko bez chrztu, że jest w jakimś piekle czy gdziekolwiek. Nie są to nauki biblijne. Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie i o te wersety, jeżeli chcecie, to chętnie Wam podam. Pozdrawiam serdecznie.